I tańca więcej, bo na własnej studniówce zatańczyć nie mogli, takiego balu nie mieli, a po ponad 3 dekadach zdecydowali, że odzyskają stracony czas. I zatańczyli na studniówce z poślizgiem.
To polonez międzypokoleniowy. Zatańczyli tegoroczni maturzyści z drugiego LO w Zamościu i 30 maturzystów sprzed 35 lat. Oficjalnej studniówki z powodu stanu wojennego nie mieli.
Może kreacje nasze nie były takie odświętne jak te dzisiejszej młodzieży. Bawiliśmy się świetnie na studniówce w moim prywatnym domu.
Na pomysł zaproszenia maturzystów sprzed lat wpadli tegoroczni abiturienci. Przeglądając wzory starych zaproszeń, zauważyli, że jeden rocznik nie miał własnego, bo balu nie było.
Cieszymy się, że zechcieli ucieszyć nas swoją obecnością na tym balu.
Naprawiamy błędy przeszłości. Dziękujemy serdecznie, że przyjęli nasze zaproszenie i będą z nami wspólnie się bawić.
Ten polonez to dla jednych krok w dorosłe życie, dla innych krok w przeszłość, czyli wspomnień czar.